Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest dziesięć ciekawych propozycji na Alola formy. Co prawda Pokemon Sun and Moon już wyszło, ale to nie musi być przeszkodą, aby jeszcze popatrzeć na to, co mogło się tam znaleźć. Wybraliście ten temat na fanpage'u w głosowaniu, za co serdecznie wam dziękuję, bo będę się tak was pytał o zdanie coraz częściej. A jeśli jeszcze nie macie na moim fanpage'u, to serdecznie zapraszam do obczajenia, ponieważ są tam już, jak mówiłem, te głosowania i zapowiedzi przed każdym odcinkiem. Jeszcze chciałbym wam przedstawić kolejny fanart od mojego Potiona, podesłany mi właśnie na fanpage'u. No co <laughs> o nim mogę powiedzieć, to jest przepiękny, jak sami widzicie, no ale ja już nie przedłużam i zapraszam was na odcinek. Na miejscu dziesiątym Alola wersja Trubisha, która zmieniła swój typ z czysto trującego na trująco-wróżkowy. Zmienili go ze zwykłego worka na śmieci na taki bardziej zmutowany kontener, który ze śmieci uformował sobie ręce. Chociaż w sumie ta forma wygląda też, jakby Trubbish po prostu wszedł do tego kontenera, bo jakby się tak przyjrzeć, to widać tam jego oryginalne ciało. Na miejscu dziewiątym Alola forma mister Mime'a, która wygląda, jakby mister Mime po prostu wyjechał sobie dziś na wakacje. I w sumie jest to prawda, bowiem w anime Pokemon Sun and Moon występuje taki sam wakacyjny mister Mime. Zobaczcie.
Mmm, it's so refreshing.
Mister Mime Mime!
Hey, Mom! I'm back! Hope you had fun, Ash. Sure did. We went diving with the Sharpedo.
Rzeczą, którą jeszcze mogę dodać, to jest to, że chyba wiadomo, jakie imię i z jakiego kraju pochodzi ten Pokemon. Na miejscu ósmym Alola forma Scraggy'ego, który z typu mroczno-walczącego zmienił się na typ walcząco-wodny. Jego kolory stały się bardziej wyblakłe, a jego brzuch otrzymał kolor błękitny z powodu typu wodnego. Nie mam pojęcia, czemu miałby służyć ten, nawet nie wiem jak to nazwać, niebieski liść na czubku jego głowy. No ale Yy, pewnie to tylko jakieś upiększenie, jeżeli chodzi o design tego Pokemona. Tak samo jak zmiana jego charakterystycznych pseudo-opuszczonych spodni na kolory moro. Na miejscu siódmym Alola forma Pikachu, który zmienił swo swoje typy z elektrycznego na elektryczno-wróżkowy. Jest on bardzo mocno inspirowany Alola Raichu i na pewno byłby jego preewolucją, gdyby pojawił się w oryginalnej grze. Na miejscu szóstym Alola forma Drowziego i ten Pokemon wygląda po prostu jak swoja oryginalna wersja, z tym, że zamiast swojego brązowego ubarwienia, imitującego, można tak powiedzieć, spodnie, posiada taką e, typowo hawajską spódniczkę, przez co wygląda jak upośledzona tancerka hula. Na miejscu piątym Alola forma Odisha, który zmienił swój typ z trująco trawiastego na, jak większość Pokemonów w Alola formach, trawiasto-wróżkowy. Różni się on od normalnego Odisha tym, że jego liście opadły i zmieniły swój kolor na Końcówkach, przez co ten Pokemon wygląda trochę jak jakiś taki rasta. Na miejscu czwartym Alola forma Aipom, która zmieniła swój typ z normalnego na trująco wróżkowy. Zamiast swojej przyjaznej, uśmiechniętej buzi posiada trochę creepy gwałt buźkę, z- jeszcze z tymi zjaranymi oczami. E, Zmieniło się także jej ubarwienie z fioletowego na bardziej różowy, a także posiada na swojej łapce na ogonie znak trucizny. Na miejscu trzecim Alola forma Shelldera i Cloystera, gdzie tylko Cloyster zmienił swój typ z wodno-lodowego na wodno-stalowy, ponieważ Shellder pozostaje typem wodnym. Są oni stworzeni na wzór ogonów Slowbro i w sumie słusznie, ponieważ to podobno Cloyster gryzie Slowpoke'a w ogon przy jego ewolucji. Na miejscu drugim Alola forma Bulbasaura, która zmieniła się z typu takiego y, roślinnego na bardziej typ ognisty. Zamiast swojej klasycznej cebuli ten Bulbasaur posiada na grzbiecie płomienie, czyli inaczej ujmując, fajczą mu się plecy. Y, Jak również zmienił swoje ubarwienie z zielonego na pomarańczowe. No i na miejscu pierwszym Alola forma Staryu, stworzona osobno do wersji Sun, jak i Moon. W wersji Sun Staryu z typu wodnego zmienia się w typ ognisto-kamienny i przypomina mi coś na wzór odłamka z jakiegoś podwodnego wulkanu. Yy, Natomiast Staryu w wersji Moon do typu wodnego dodaje jeszcze typ ciemny i jak dla mnie ma bardzo ładny i estetyczny design. I to by było na tyle, mam nadzieję, że się spodobało. Ja już się z wami żegnam i cześć.